Czemu artykuł o nazwie Panika w I T bardziej pokazuje panikę H R-u? Dowiemy się tego z dzisiejszego odcinka. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning na dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest to praktycznie, że jubileuszowy odcinek ITea Morning, bo pierwszy odcinek miał miejsce pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i przyznam się szczerze, zawsze mam problem z liczeniem, czy to oznacza, że teraz jest, kończymy cztery lata, czy kończymy pięć lat. Ja wiem, że dla większości z was może to być oczyki-, oczywiste, ale przyznam się szczerze, moja dysleksja w takich wypadkach bardzo mocno mi miesza, jeśli sobie nie policzę na kartce, często nie potrafię z głowy odpowiedzieć. W każdym razie jest to jubileusz. Em, na pewno gdzieś na początku kwietnia zrobię sobie trochę podsumowanie, co się u mnie działo w ostatnim czasie, e, bo no trochę się na kanale zmieniło i nie jestem pewien, czy wszystko poszło w dobrą stronę, ale to jeszcze nie na dzisiaj. Na dzisiaj mamy taki odcinek, który jest zbiorem różnych ciekawych artykułów, które, no bardziej tematów, które chciałem poruszyć, ale żaden z nich nie zasługuje na pełnoprawny odcinek. A więc, em, zrobimy sobie właśnie taką lekką, nazwijmy to, prasówkę. Zaczynając od pierwszego materiału, którym jest właśnie tytułowy artykuł Panika w I T. Jest to artykuł, którym bardzo dziękuję Dominikowi za pomoc w odnalezieniu, bo wyskoczył mi gdzieś na LinkedInie i potem go nie mogłem znaleźć. I jak poprosiłem o pomoc, Dominik go znalazł. E, artykuł jest właśnie o czymś, co wiedziałem, że się dzieje, ale nie wiedziałem, jak, że to się nazywa Shared Service Center, czyli S S C. Ogólnie chodzi o to, że jak mamy różne korporacje, to one potrafią wyciągnąć właśnie swój H R, legal i tak dalej, jako właśnie taki shared service na całe ogr-, ogromne międzynarodowe korpo do jednego właśnie takiego Center of Excellence, który jest z reguły osobną firmą w ramach właśnie, e, korporacji czy tam różnych zależności firm. I bardzo często takim, em, miejscem na S S C okazuje się być Polska. Bo według artykułu ponad pięć procent naszego P K P pochodzi właśnie z tego typu usług. Nie udało mi się znaleźć potwierdzenia tego. Em, nie, też nie będę ukrywał. Nie poświęciłem na to dużo czasu. Zrobiłem dwa googlowania i nie znalazłem żadnych danych, które by to w to po-, potwierdzały, ale pokazują, że faktycznie tego typu usługi są u nas bardzo popularne. I artykuł ogólnie pokazuje sytuację, jak się trochę zmienia, że większość tych takich usług wychodzi do Indii i że mimo, że to się działo od zawsze, to jednak ostatnimi czasy ten ruch jest jakby większy, ale też jest to właśnie światełko, że, e, te usługi często później z Indii wracają do nas, bo jednak bariera językowa, bariera komunikacyjna i tak dalej, i tak dalej jest bardzo duża.
Co mnie osobiście najbardziej zainteresowało w tym artykule, to jest inna sekcja. Coś, o czym trochę wiedziałem, ale nie widziałem, jak bardzo to się dzieje. Artykuł wszedł w dyskusję o tym, jak H R obecnie ma problemy z A I, że już bardzo dużo rekrutacji od rozmów z kandydatami, umówienie ich, zaplanowanie spotkań, często nawet, tego akurat ten artykuł nie mówi, ale w innych miejscach to widziałem, przynajmniej częściowe rozmowy techniczne jest w stanie przeprowadzić A I, więc tak naprawdę zapotrzebowanie na duże grupy rekruterów i tak dalej, H R-u powoli się kończy. Tak naprawdę, że właśnie jak widzimy, wiele tych takich prac, które nazwi, nazwałbym właśnie pracami ludzkimi, trochę zaczyna się kończyć. I jestem ciekaw, jak to dalej się potoczy, bo no definitywnie w wypadku programowania e, te role szybko nie znikną, mimo że A I nam dużo przyspiesza i potrafi może zmniejszyć zespoły, ale to aż tak mocno nie zmienia. To jednak, jak to artykuł nazwał, te e, wiele tych funkcji, takie monkey jobs, że trzeba umówić spotkanie, trzeba przedyskutować, przeprocesować dokumenty, to już powoli może zaczynać A I zabierać. Artykuł także ma tytułowo to, że panika w I T i mówi o tym, jak rzekomo deweloperzy, jak kiedyś po prostu wprost nie odpisywali na zaproszenia na rozmowę o pracę, to teraz sami się proszą o, i odpisują na zgłoszenia. W sensie, mam na, nie jestem pewien, co autorka miała na myśli, bo to jest dosłownie jeden akapit o właśnie I T bezpośrednio, gdzie chyba rozumiem na to, że jak są wystawione gdzieś ogłoszenia o pracę, to że oni sami wysyłają swoje C V, a nie, że oni piszą bezpośrednio do rekruterów. Ja w pierwszej chwili myślałem, że chodzi o pisanie do rekruterów, ale raczej na to nie wynika. Drugim tematem, który mnie nie zaciekawił i także będzie podlinkowany, to jest yy, pomysł Della. Dell postanowił, że jeśli będziecie pracować u nich zdalnie, nie będziecie awansować. Czyli po prostu na tym szczeblu, na którym jesteście zatrudnieni, na tym szczeblu zostajecie. Awanse są tylko dla osób pracujących hybrydowo i w pełni z biura. Ym, powiem szczerze, jest to dziwne podejście. Ym, czytałem w jednym artykule o tym, próbowałem znaleźć inne informacje i nic się dla mnie to super nie kleiło, jaki jest powód tego wymy- wymyślenia. Mam wrażenie, że gdzieś tutaj poszło w to, że oni próbują ściągnąć pracowników do biura i marchewki im nie działały, więc bardziej próbują to zrobić na zasadzie patyka, żeby nie było takie, że wymuszają powrót do biura, ale musi, musi się być w biurze, bo inaczej się nie będzie awansować. Ciekawe rozwiązanie. Jak rozmawiałem ze znajomymi, to Łukasz Pietrucha zadał istotne pytanie. Czy to przejdzie, czy to pójdzie pod jakieś procesy pod dyskryminację? No bo w pewnym sensie to jest dyskryminacja. Ale tak się zastanawiam i to jest rzecz, która mi tak trochę chodzi po głowie. Czy nasze umowy, jak jesteśmy na umowę o pracę czy innych, zawierają informacje o tym, jak wygląda nasza ścieżka kariery? Zawierają informacje, że mamy mieć możliwość awansu?
I lekki self-promo. Będę na konferencji Automatyzacja Testów w Praktyce. Jest to konferencja poświęcona właśnie automatyzacji testów, jest to konferencja online. Będę miał tam prezentację o Shift Left, jest to rozbudowana wersja mojej obecnej prezentacji, gdzie będę także wspominał rzeczy z dryfu semantycznego. No i będę także miał warsztat o stabilizacji testów w Cypressie. Jest kod zniżkowy M wyrodek, który daje piętnaście procent zniżki. No i wracamy do materiału. Trzecim tematem, który chciałem zaznaczyć, chciałem polecić odcinek Poszklanie na testowanie. Jest to podcast prowadzony przez Pawła i Kubę i mieli ostatni odcinek o gildiach. I odcinek jest fajnym takim case study, jak to robili w jednej firmie. Nie, nie obejrzałem jeszcze całego odcinka, jestem gdzieś w połowie i um, mam parę takich uwag, że wydaje mi się, że przydałoby się trochę bardziej dodefiniować, czym są gildie, bo mam wrażenie, że większość z nas, jak myślimy o gildiach, e, myślimy o takim tworze bardziej właśnie, jakby to powiedzieć, jak jest prezentowany, jak po prostu nazwę na Community of Practice wyciągniętą z Spotify'a. U niej mam wrażenie, że gildie trochę inaczej działały i zabrakło mi trochę właśnie takiej teorii, żeby wrócić do podstaw community of, co to jest Community of Practice i jakoś wyciągnąć to na jakieś wspólne definicje. Ale mimo wszystko jest to bardzo fajny materiał, jeśli chcecie zobaczyć takie case study, jak, jak właśnie tego typu communities działają w jakiejś firmie, z jakimi problemami się zmagali. Jest to właśnie taka dość otwarta, fajna dyskusja, gdzie mówili, co im się udało, gdzie mają problemy, zwłaszcza jak mają problemy z przejściem w, czy w właśnie ten świat internetu. Więc bardzo ciekawa dyskusja, na pewno ja skończę oglądać ten odcinek, ale już mogę powiedzieć, że pierwsza połówka była warta polecenia. Ja też osobiście bym polecił, że jeśli jesteście zainteresowani takimi tematami, warto zapoznać się z materiałami Emily Weber, zwłaszcza jej książki na temat Community of Practice. No i ostatni temat. Um, to będzie ciężkie. O co chodzi? Um, obserwuję ostatnią sytuację na rynku i nie tylko ja. I bardzo um, mam trochę dość sytuacji, jak, żero, jak wiele szkół żeruje na osobach wchodzących do branży. Reklamy oferujące niebotyczne sumy, pienie- niebotyczne sumy pieniędzy dla początkujących testerów i trochę chcę się temu przyjrzeć. Będę robił materiał na ten temat. Plan jest, żeby go wydać w połowie maja, może trochę później, bo chcę w końcu skończyć ten materiał także o automatyzacji testów, który obiecałem już dawno temu. Ale jest to temat, któremu chcę się mocniej przyjrzeć. I tu mam prośbę, jeśli braliście udział w takich szkołach, I to nie mówię o szkoleniach po prostu, że będziecie automatyzować czy coś, tylko szkolenia od zera dla testera, które obiecywały wam szybkie znalezienie pracy w branży i ogromne pieniądze. Bardzo chętnie bym chciał z wami porozmawiać, jak to wyglądało, co wiedzieliście przed właśnie przystąpieniem do takiego szkolenia i jak to wyglądała sytuacja dla was po takim szkoleniu, więc zachęcam do kontaktu ze mną, jak, zna-, jak byliście już w takich szkołach lub znacie kogoś, to polećcie, żeby się testował. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Był to taki odcinek bardzo mocno przeglądowo, przeglądowy. Przyjrzeliśmy się wpierw, jak wygląda kwestia H R-u i jak sobie radzić z A I, że rzekomo jest obecnie panika w I T. Następnie porozmawialiśmy o tym, jak Dell anuluje możliwość pracy zdalnej w pewnym sensie, bo nie będzie awansów, oraz o podcaście o szklaniu, poszklaniu na testowanie i na koniec call to action z prośbą o pomoc mi w zbieraniu materiałów pod odcinek na temat szkół testerskich. To wszystko i widzimy się w następnym tygodniu.